Tym razem z dobrą wiadomością. E, tak jak przewidywałem, e, rząd niemiecki e, ugiął się i wprowadzili zmianę e, interpretacji przepisów dotyczących tej słynnej zasady trzy G w stosunku do kierowców ciężarówek. E, o co chodzi? Zasada trzy G, jak wspominałem, wiecie, nie wiecie, e, to jest tak. Albo musisz być zaszczypkowany, albo ozdrowieńcem, albo negatywny test. I zaczęły już być na koniec zeszłego tygodnia problemy z kierowcami, gdyż również przy załadunku, rozładunku firmy żądały od kierowców takich właśnie zaświadczeń. W tej chwili zostało to już zinterpretowane, podają to różne portale, zarówno polski dwadzieścia cztery truck kropka p l, jak również niemieckie portale i tak samo austriackie portale, czyli w Austrii podobnie jest, zostało to zinterpretowane, że kierowca, jeżeli nie ma kontaktu, nie wchodzi na teren zakładu, w sensie, że tam <clears throat> wchodzi sobie do kantyny, czy z toalety skorzystać, czy coś, nie musi okazywać takiego zaświadczenia, ponieważ kabina kierowcy nie jest uznawana za miejsce pracy w sensie, że więcej niż jedna osoba tam jest. I tutaj jest, tak jak powiedziałem, szybciutko poszli po rozum do głowy. Tak jak mówiłem, jeżeli nie zmienią tego, to będzie załamanie po prostu w dostawach i tutaj właśnie zadziałały duże związki zawodowe, głównie kierowców, branża logistyczna. Powiedzieli, no halo, halo, no a to jak my to mamy zrobić, no. Przyjeżdża kierowca, pod, otwiera drzwi tylne, załóżmy, podjeżdża pod rampę, jest rozładunek, załadunek, papiery. Oczywiście przy takich kontaktach, że dokumenty trzeba oddać czy odebrać, muszą być zachowane wszystkie te środki ostrożności, że tak powiem, ale myślę, że to jest dobra wiadomość. W każdym bądź razie <clears throat> poszukajcie sobie, jeżeli po polsku chcecie tą informację, to właśnie dwadzieścia cztery truck kropka p l, o ile się nie mylę, ale żeby nie skłamać, to już Wam powiem dokładnie, gdzie jest to opisane, ale dokładnie te same, to taką samą interpretację podają niemieckie strony. O, przepraszam, nie dwadzieścia cztery. Już otwieram cztery trucks kropka p l, czyli czwórka T R U C K S kropka P L i tam jest taki artykuł, albo w Google wpiszcie trzy G nie dla kierowców ciężarowych, ciężarow-, ciężarówek, jest nowa interpretacja przepisów. Także możecie <clears throat> to wszystko znaleźć tam.
trucks kropka p l. Przepraszam bardzo, nie wiem dlaczego wziąłem dwadzieścia cztery. Tak mi się jakoś skojarzyło. Ja pędzę dalej, jak widzicie, dalej w drodze. Eee, no cóż, miłego popołudnia, szerokości dla wszystkich kierowców ciężarówek. Jeżeli to oglądacie, słyszycie, a być może wasze rodziny. Także, jak widzicie, <laughs> opór ma sens i sami sobie te nieloty z tych nierządów strzelają w kolana i muszą się wycofywać na nasze szczęście. Pozdrawiam, jak zawsze uśmiechnięty, wasz Pawlo.